Moi drodzy, zaczynamy. Dzień dobry, moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej. Ósma edycja Wielkiej Integracji Przedsiębiorców staje się faktem. 2300, nawet ponad 2300 uczestników pod jednym dachem. Różne branże, różny wiek, różne cele, różne plany, różne marzenia, ale na pewno jeden cel, jak możliwie szybko i łatwo te marzenia zrealizować. Zerknijcie proszę sami, jak ta impreza wygląda od kuchni. Jest ten filmik równocześnie zaproszeniem Was do zapisania się na kolejną edycję, która odbędzie się już w styczniu za rok. 10 stycznia 2026, dziewiąta integracja. Póki co zobaczcie, co dzieje się tutaj. 4 panele wykładowe, 4 panele networkingowe i niesamowita energia w jednym miejscu. Zobaczcie sami.
Kuba Midel, zapraszamy!
Na Wielkiej Integracji jestem po raz pierwszy. Jestem przemile zaskoczona tym, jaką wartość stąd w tym momencie już w połowie imprezy mogę wynieść, jakie kontakty tutaj mogłam zrobić, ile wspaniałych ludzi mogłam poznać i jeszcze mogę poznać, bo to jeszcze nie koniec. Także nie mogę się doczekać, co zadzieje się później i myślę, że wpadnę też za rok.
Dlaczego warto być na Wielkiej Integracji? Powodów jest oczywiście wiele. 2300 osób może. Wiele stoisk, gdzie można fajne kontakty, fajne deale? Być może. Ale ja zawsze na tego typu eventach nawiązuję bardzo ciekawe relacje biznesowe, ale również tak poznałem mojego przyjaciela. Także warto bywać, warto rozmawiać, warto tą swoją sieć kontaktów powiększać.
Lata, które płyną, nie mają znaczenia. Ważne, jaką macie energię, ważne, jakie macie marzenia i czy te marzenia jesteście w stanie spełniać. Czy potraficie odnaleźć tą chęć w tym kolejnym dniu, żeby swoje 5 minut dla siebie, nie tylko dlatego, że musimy coś zrobić, że mamy pracę, że mamy ważne rzeczy, te najważniejsze. My musimy znajdować siebie w sobie.
Wielka Integracja, wiele o tym wydarzeniu słyszałem, nigdy nie udało mi się dotrzeć, a w tym roku Kuba zaprosił mnie nie tylko, żebym mógł uczestniczyć w tym fantastycznym wydarzeniu i poznawać ludzi, ale też, żeby zaprezentować swoje iluzjonistyczne umiejętności na scenie.
Powiedz, jak jest?
Jest super, ale jest też dużo.
Dużo?
Powiem tak, jeżeli ktoś się tutaj wybiera, to ja bym notatka i praca, poznawanie ludzi, zapisywanie, poznawanie ludzi, zapisywanie, bo tu naprawdę jest dużo wartościowych ludzi.
Pierwszy raz jestem na integracji, wielkiej integracji i powiem Wam szczerze, że super atmosfera, fajna energia, nowi ludzie, których się poznaje, ciekawi do tego. Głowa się otwiera, nowe pomysły wpadają do głowy. Już mam kilka pomysłów, które chciałbym wprowadzić w przeciągu najbliższych kilku swoich lat. No i co Wam mogę powiedzieć? Na pewno wrócę na 9. edycję i każdemu polecam, bo są tu ludzie, którzy są przedsiębiorcami, nie ma tutaj mydlenia oczu, są pewne liczby, ciekawe idee, a także jak żyć, jak dobrze żyć, cenne nauki.
Dziś przyjechaliśmy po raz pierwszy na integrację. Jest bardzo fajnie, dużo osób poznanych oraz dużo nawiązanych nowych kontaktów. Nasza fundacja zajmuje się otwarciem biblioteczek na oddziałach dziecięcych w szpitalach i aktualnie zajmujemy się pozyskiwaniem nowych ambasadorów. Również w tym tygodniu, w środę, został takim ambasadorem dwóch biblioteczek pan Kuba Midel, któremu bardzo chcielibyśmy podziękować i również zachęcamy innych uczestników oraz inne firmy, które chciałyby nawiązać z nami współpracę.
Dzisiaj byliśmy wystawcami na wielkiej integracji dla przedsiębiorców. Poznaliśmy wiele wspaniałych ludzi, nawiązaliśmy nowe kontakty, mamy nowe cele. Z niecierpliwością czekamy na następną taką imprezę. Pozdrawiam wszystkich.
Przyjechałem tutaj na wielką integrację z racji tego, że chcę zdobyć niesamowite kontakty, posłuchać niesamowitych prelegentów, zdobyć tutaj wiedzę, zabrać ze sobą energię i wrócić do Lublina, żeby dalej tworzyć to, co robię, tylko na wyższym poziomie.
Jeżeli szukacie pomysłu na biznes, jeżeli szukacie wartościowych ludzi lub osób, które chcą, żeby Was zainspirowały, albo Wy chcecie się zainspirować, to zapraszam Was na kolejną edycję.
Słuchajcie, jeszcze chciałem dać komuś stówę i zobaczyć, kto by ruszył dupę. To kto ruszy dupę, tylko podbiegnie do żółtego gościa.
Ja mam najbliżej.
Jeden, jeden. Dobra, stop! Wow, wow, nie, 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 nie! Masz, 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 masz. Dobra, dobra. Dobra, nie trzeba wskakiwać, ziomki, nie wiedziałem, że aż tak będzie. Ale popatrzcie, jaka jest różnica pomiędzy nimi a tobą. Wymówki ci powiedziały, ja nie ruszę dupy. I to, co cię teraz zatrzymało, będzie cię zatrzymywać do końca życia.
Jesteśmy na Wielkiej Integracji, mamy tu swoje stoisko Mazurskie Chyte. Przed chwilą miałam swoją prelekcję, emocje były ogromne, ale jest fantastyczna atmosfera. Słuchacze są wspaniali, także polecam Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto, to powiem Wam, że warto. Także nie zastanawiajcie się i przyjeżdżajcie na Wielką Integrację.
Przyjechaliśmy tutaj z Białegostoku dzisiaj ze specjalną naszą tutaj ścianką oraz różnymi atrakcjami, więc to fajny moment, żeby poznać się jeszcze bliżej, poznać naszą markę, spróbować naszych szejków, zrobić sobie super foteczkę z naszym Sławkiem Wikingiem. Możecie oczywiście skonsultować się tutaj z naszą dietetyczką, która doradzi Wam, jaką dietę wybrać, więc wydaje mi się, taki event to super miejsce, żeby nawiązać nowe kontakty, porozmawiać o różnych biznesach i wymienić się poradami.
Wydarzenie bardzo ciekawe, nie spodziewałem się tak ciekawych ludzi tutaj spotkanych. Myślę, że przyniesie to wiele kontaktów i na to też liczyłem i na pewno to marzenie będzie spełnione.
Jesteśmy dzisiaj na Wielkiej Integracji u Kuby Midla, także niesamowite przedsięwzięcie. Mamy przepiękny odzew, kiedy ludzie przyjechali specjalnie tutaj dla nas, wiedząc o tym, że będziemy się wystawiali. Także pozdrawiam serdecznie.
To, co jest najważniejsze, Kuba się naprawdę nie zmienia. Ma tą energię, którą sieje do was. Tego wam życzę, żebyście ciągle mieli Kuby energię.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Niestety wodą, wodą jak zwierzęta. No.
Jeżeli Ty również chcesz usiąść na jednym z tych krzeseł, poznać jedną z setek osób, które tutaj przyjeżdżają, koniecznie bądź z nami na 9. edycji 10 stycznia 2026. Do zobaczenia. Czekamy na Ciebie.